I Kuba, gdzie jesteś? O, tutaj.
Tutaj.
Cześć.
Cześć.
To jest twój pokój, wybrałeś już sobie? Tak?
Tak.
Tak?
Tak.
Dobra, to coś chcesz do jedzenia czy coś?
Nie.
Nie?
Nie, jeszcze nie.
Dobra, a chcesz, żebym ci jakiś komputerek kupiła?
Tak.
Dobra, to chodź. Pójdziemy do sklepu.
Musisz mieć się włosy tylko.
Co?
Musisz mieć się włosy tylko.
No to chodź, pójdziemy do fryzjera też, chodź.
Dobra.
Chodź, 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 chodź. Pójdziemy do fryzjera sobie, pójdziemy sobie na zakupy, żeby ci jakieś ciuszki kupić.
Dobra. Dobra.
Chodź, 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 chodź.
Mia, mia.
I tak.
A nauczysz mnie parę słów?
A jakich chcesz słówek? Wsiadaj.
Mama.
Mama. Powiedz mama.
Mama.
<laughs> No, niektóre słówka umiesz, nie?
Mama.
O, lepiej, nie?
Mama.
O, fajnie, no. Dobra, teraz idziemy do fryzjera.
Tylko mnie musisz nauczyć parę słów.
Ojej, Słucham?
Mama, już pijesz samochód.
O nie! Coś mi przyszło. <laughs> Synu, słuchaj, bo teraz do mnie tutaj dzwonili, nie?
Tak.
I ja nie płaciłam rachunków i nas z domu wyrzucili.
Co?
Tak, i słuchaj, i musimy, powiedzieli, że zapłacą nam za apartament, za hotel, a później mamy po prostu sobie jakiś domek znaleźć. Ale na 20 dni mamy hotel. I...
Je, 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 je.
Dobrze, chodź, kupimy ten hotel.
Je, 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 je.
Chodź! Tutaj chyba to tak. Dobra, idziemy tutaj, o siódemkę mamy i to można?
Szóstkę. Szóstkę.
Nie,
Na dole.
nie. O matko, przepraszam was. Siódemeczka tutaj jest, aha.
Szóstka!
Aha, no okej, ale to twój domek chyba, co?
Nie, to
No ale ja chciałam wybrać nam ten apartament.
ale nie, to taki nam dali. Bo teraz zauważyłem, że i to ich postać, bo ja ich widziałem już na oczy. Jak szliśmy do tego domu pierwszy raz.
Ej, ale nawet duży ten domek, wiesz?
Apartament.
No fajnie, dobra. Oj, nawet tutaj mam ciuszki, także fajnie.
Oj, dzień dobry.
O, ja zajmuję to łóżeczko.
Mam już.
Tak.
I
Słucham ciebie.
Mogę gdzieś kupić, dać pieniądze 100 zł i mogę kupić się ubrania.
Tak, za chwilkę. Dobra, no to ja ci w takim razie tutaj dam pieniążki, czekaj. Muszę poszukać w torebce.
I śmieję się fryzurę, pójdę do więzienia.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ale ja w sumie mogę z tobą pójść. Chodź, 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 chodź.
Dobra.
Na razie zamkniemy może.
Mamo, już umiem mówić.
Tak, ale jeszcze może mów tym słodkim głosem.
Dobra.
A właściwie to ty jeszcze nie umiesz mówić. Dobra, tutaj mamy... Co my tu mamy?
Tutaj jest sklep. O, wiedziałem.
O, dobra, chodź. Chodź, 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 chodź.
Czemu z tyłu?
Co?
Czemu z tyłu?
Przecież z przodu chodź. No gdzie ty jesteś?
Gdzie? A ciu?
Tutaj. Chodź do fryzjerka najpierw.
Tam ja.
I tutaj możesz sobie zmienić kolor.
Ja śmieję się fryzurę. Mama, obcij mnie.
Tak. Dobra, już. I obcinam, obcinam. Dobra, okej, już, już.
Wow!
Jak ci się podoba?
Fajnie.
Pokaż, pokaż się. Czekaj, pokaż się. O, fajnie wyglądasz, no.
Tylko mogę śmieć się włosy?
No możesz.
Już. I na ciebie.
Ale że na zielono?
Nie.
O matko! Na żółto?
Na taki.
<laughs> No dobrze, może ja też sobie zmienię.
Fajnie.
O nie, co ja robię? Może ja też sobie zmienię kolor. Ale nie, ten mi się podoba. Nie chcę go zmieniać.
Ja jeszcze sobie się na blond. Tak jak mamuśka ma.
<laughs> Łyska.
I o, czekaj. Czekaj, mama, obcij mnie jeszcze na innym.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Wow!
Okej, jak ci się podoba?
Fajnie.
Pokaż się.
Piąty jak mamuśka.
Cyknę ci zdjęcie.
Piąty jak mamuśka.
Cyknę ci zdjęcie. Czekaj, muszę poszukać telefonu.
Telefon jest... Mam już?
Tak. Kupić ci telefon?
Nie, a w sklepie?
A co?
W sklepie to ja widziałem, że jest taka promocja
No, i co?
z piłką z 50.
O matko. Dobra, chodź, kupię ci tą piłkę.
Nie.
A gdzie te piłki są?
Chodź za mną.
Czekaj, wezmę swój...
Za mną.
Czekaj.
Za mną.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Za mną.
No czekaj, bo muszę tutaj. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, z tyłu.
No idź.
Strzelamy. Strzelamy. Strzelamy.
Aha, ty wsiąść chcesz.
No idzie teraz prosto, w prawo, w lewo.
I pierwsze jest. Pierwsze, pierwsze, pierwsze. W lewo. W lewo, w lewo. Pierwsze, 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 pierwsze. W lewo.
Co? Gdzie tu?
Jeszcze, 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 jeszcze.
Gdzie?
Jeszcze. I tutaj.
Gdzie? Czekaj.
A, gdzie to było?
Tutaj?
Czekaj. Nie, tutaj jest kawiarnia. A tutaj było.
O matko. Dobra. No to co?
Dobra.
Dobra, to my tu poszukamy. Dobra, gdzie ta piłka? O tutaj. Nie zauważyliśmy tego.
Tutaj jest.
Dobra, to co, kupić ci tę piłkę?
Tak, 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 tak.
Okej, to weź ją sobie.
O kurde.
A ja tutaj zrobię tak.
Dobra, już biorę.
O, tutaj przeleję.
Aha.
Dobra. Możemy iść. Tylko uważaj z tą piłką, może weź je w ręce, co? Weź ją. Weź ją może w ręce, co?
Już biorę, już biorę.
Okej. Dobra, wziąłeś?
Tak. I mamo, teraz dostałem powiadomienie się na klatki.
Dobra. Ale gdzie?
W apartamencie.
Co?
Tak. Chodź szybko.
Czekaj, motor!
Biegnij za mną. Niepotrzebny motor. Niepotrzebny motor, ja mówię.
Lecę już, no.
Ja będzie szybciej. Mówiłem, że będzie szybciej.
Ale gdzie ty jesteś?
Z tyłu.
A gdzie ten apartament jest?
Tutaj. Nie, czekaj, gdzie tu jest? Po drugiej stronie.
O nie.
Jak? Tak, po drugiej stronie. Czy nie? Nie, gdzie to jest?
No tu, a nie. Ej, gdzie to jest?
Gdzie to jest?
O Maćku.
Nie. Zgubiliśmy!
Spokojnie!
Czekaj, gdzie to jest? A tutaj!
Gdzie?
Obok tego sklepu.
O Maciuciu.
Ciu, ciu,
Ciu.
ciu!
A ciu! Dobra.
Zbanować wszystkich!
Szpanować! O nie, ja nie mogę.
Tych też!
Ej!
Otwieraj to.
Ej!
Dobra.
A!
A tam tak się!
Właśnie dlatego trzeba zamykać domek.
No nie. To ona!
Nie wiem, o co ci chodzi, ale ja potrzebuję jejaksiu.
Już się. Już się.
Co to jest? To jest takie okienko, dobra.
Gdzie tu jest?
I dobra, super, super,
A gdzie jest sejf? Sejf gdzie jest? A tutaj jest sejf. Tutaj jest sejf. Zamykam to.
super, super, super,
Mamo, mogę iść na boisko?
super, da, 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 na, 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 da, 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 la, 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 ki, si, hi, like, I, ni, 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 ha, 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 ni, ni.
Mamo!
Co ty robisz w tej łazience?
Mogę iść na boisko?
Co ty robisz?
Mogę iść na boisko?
Idziemy razem, chodź. Wykop strzał. No nie.
Otwieramy. Kto to jest?
Chodź, chodź.
Uciekał mnie!
Dobra, ej, to co?
Ucieka!
To my może już sobie zakończymy, co?
Ja idę do szkoły.
Okej, no to jeśli filmik wam się spodobał, to zasubskrybujcie kanał, dziękujcie dzwoneczkiem i wpadajcie na Nieciejewik i Nastian Games. Do zobaczenia w filmikach. Pa, pa!